Żubr z Białowieży. Żbik, żuk, żółw, piżmak oraz sześć jeży spotkali żubra raz w Białowieży. Żubr, jak to żubry mają w zwyczaju, przeżuwał perzu źdźbła przy ruczaju. Gdy przeżuł perz, buszując w trawie, żuł szpinak, przegryzając szczawiem. Rzekł żbik do żubra: Żarłoczny żubrze, w tym żwawym żuciu źdźbeł przerwę zróbże. Chodźże, mój żubrze, z nami na kawę. Kawa? Dziękuję. Wolę żuć trawę.